Witajcie. W dzisiejszym krótkim filmiku chciałbym Was ostrzec przed tym, co potrafią zrobić sarny w sadzie. To jest młode drzewko, czereśnia. Jest tutaj nawet szczepienie, które wykonywałem. I zobaczcie tylko, co ta sarna potrafiła zrobić. Było sobie drzewko, była tutaj osłonka, którą to zwierzę sobie zdjęło, etykietę zdjęło i zjadło korę. Także ostrzegam wszystkich, którzy mają drzewka w terenie otwartym, aby te osłonki na drzewka jeszcze dodatkowo obwiązać dookoła sznurkiem, bo widzicie, co się może zdarzyć.